Wspólnie z Sosnowieckim P K M-em i z K Z K G O P postanowiliśmy zorganizować akcję dla mieszkańców Sosnowca, mm, gdzie każdy mieszkaniec miasta może wymienić, e, bilety, zużyte bilety na gadżety, niezależnie od tego, czy to są bilety, e, tygodniowe, miesięczne czy jednorazowe. Należy je zbierać. Im więcej tych biletów zbierzemy, tym cenniejszą nagrodę możemy dostać. Akcja rusza piętnastego marca. Nagrody można, mm, obejrzeć, ale i też odebrać w Centrum Informacji Miejskiej, e, które mieści się, mm, przy Placu Stulecia albo na Patelni, jak to woli, w centrum miasta, także bardzo dogodna lokalizacja. Centrum Informacji jest otwarte w tygodniu do godziny, e, mm, osiemnastej, więc, e, również, e, długoczynne. E, Zachęcamy wszystkich do uczestnictwa, mm, w tej akcji. To jest ponad trzy tysiące gadżetów, także myślę, że każdy może coś dla siebie znaleźć.
A skąd narodził się taki pomysł właśnie na taką akcję, jeżeli chodzi o transport publiczny?
Chcemy wspierać transport publiczny, mm, a tym samym chronić nasze, nasze środowisko. Im mniej pojazdów na drodze, tych, tych mniejszych, a im więcej ludzi będzie korzystało z transportu publicznego, tym lepiej dla nas wszystkich ludzi, którzy żyjemy w naszym mieście, oddychamy tym powietrzem. Mm, Robimy to w ramach akcji Take a Breath. To jest taki unijny projekt, który właśnie ma na celu zmniejszenie mm, emisji zanieczyszczeń do środowiska.
Między innymi takie gadżety jak kubek ceramiczny będzie można otrzymać u nas w Centrum Informacji Miejskiej od piętnastego marca za bilety, za bilety komunikacji miejskiej użytkowe, codzienne bądź miesięczne.
Bardzo sumiennie będziecie sprawdzać te bilety i wydawać nagrody?
Tak, to muszą być bilety skasowane w marcu, po piętnastego marca, bądź miesięczne, aktualne bilety, które są w obiegu. Akcja Gadżety za bilety istotna jest przede wszystkim dla ochrony środowiska. Zachęcamy, aby przesiąść się z samochodów do komunikacji publicznej.